Siemanko wszystkim, to druga część Solden Secret Wars. Wiem, chaotycznie znowu. Idę zbombardować ich bazę. Jeszcze tego nie mam chyba na odcinku. Strzelają do mnie. Nieważne. Ale przywitaj się!
Cześć, ała.
Ale przywitanie? Normalnie.
No jakieś tam jest.
Jakieś tam, tak, ale czy dobre? Uhu, widzieliście mój start? Pierwszy raz taki zrobiłem.
A vote has failed.
No dobrze. To ja idę ich zbombardować, a ty co będziesz robił? A u ciebie? Namierzyliście tym? Takie coś było. Takie pi. Znowu.
Aha, dobra, jadę do mojego, nie wiedziałem, że to mój.
Ja też czasem tak dedam, bo niku nie widać, nie?
Mhm.
I tak się deda niechcący. Stoję w bazie.
Ej, a typek na kracie napisał ty. Ja zrobiła.
Okej. Jak widzicie, ląduję w idealnej pozycji dla snajpera. Ktoś mi pisze na Skype'ie, no nie wierzę. Ja, zobaczcie, <laughs> trzymuję się ciągle w powietrzu. Jestem hardcorem. Zapamiętajcie to sobie. A on nie jest hardcorem. To też zapamiętajcie sobie. Biegnę. Biegnę, biegnę do snajpera. Ma gorszą snajperkę ode mnie. Zobaczę, jak ten szmaciarz ma na imię. Tu coś tam. Co on nawala? Powiedzcie mi, w co on nawala? Nawala w coś konkretnego. O lol. Oberwałem.
Co on teraz nawala? A! Ja ślizguję się z kamienia. 1 HP. Nie, mój pistolet. Nawalają. Przeżyję to. Przeżyję to wszelką cenę. Przeżyję, przeżyję. Ja przeżyję to. No i nie przeżyłem. Nie wierzę w to. Co za frajer. A mój kolega jeszcze nie wrócił z tego. Z ZW. To jest dziwne. Jestem na wsi. Nie. Jestem na wsi. Ludzie, dopomóżcie mnie.
Jestem.
Jestem na wsi, siema. Jestem na wsi, dopomóżcie mnie.
To już jest tak długo.
Okej. Dopomóżcie mnie, jestem na wsi. A ty? Ty gdzie jesteś?
Ja w głównej bazie.
Zaczekaj, zaraz do ciebie dojadę.
Jest, boom headshot.
Zaczekaj w bazie, nie odlatuj. Ja do ciebie przyjadę samochodzikiem, okej?
Ale ja ten... Ja typa strąciłem po prostu z tego. Bo leciał helikopterem, ja go strąciłem, o tym chodzi.
No tak, no ale nie odlatuj.
Nie mam zbytnio zamiaru jeszcze odlecieć helikopterem.
A dlaczego nie masz?
Ja na ciebie.
Aha, to dobrze. Bo ja do ciebie jadę. No nie, taka ładna była droga, oni tu połamali drzewa i się nie da jechać. Okej, i dalej mam nadzieję jest ładna dróżka. Jest ładna. Co ty? No, dun, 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 dun. Już widzę naszą bazę. Ale wyboje. Tu nie jadę, bo to są połamane drzewa, więc objadę tak dookoła.
Okej. Jadę po ciebie. Ups. To nie moja wina.
Teraz odrzutowcem.
Ja już jestem!
Ja już jestem odrzutowcem.
Mówiłem, że już jestem.
No, ej! To tak sobie zbiłeś.
Jakbyś nie wziął, to byś nie zginął.
Mam prawo wyboru.
Nie masz.
Patrz.
No dobrze, masz prawo.
Kaboom!
Ale co kabum? Zakładam, że teraz będziesz chciał mnie rozwalić. No jestem znowu na wsi! Co dziadostwo.
Together with the when they crumble.
Ciszej. Czy tam słyszałem Skyfall?
Mhm.
Ja jadę kładem do ich bazy. Nie pojadę traktorem, co? Jadę traktorem do ich bazy. Jadę do ich bazy traktorem.
Nie!
Ciszej, prosimy.
Nie!
Ciszej. No cicho. Mówiłem cicho. Lol, dobra.
Nie nazywam się tak!
<laughs> Właśnie, już wiecie, jak on się nazywa. Chociaż nie, to jego mama kłamie. Jego mama zawsze go tak nazywa. Nie wiem dlaczego właśnie. Bum. Bawię się w rozwalanie różnych rzeczy. Na przykład traktora.
Bo na taką bazę to ja się nie wtedy.
No, dlatego ja sobie jeżdżę po wsi.
Wieści.
Co?
Po wieści, a nie po wsi.
Co? <laughs> Jakiej wiesi?
Jeździsz po wieści, a nie po wsi.
Po wsi.
Wieści.
Nie ma takiego słowa.
Mam dość.
Co?
Mają przerąbane. Wziąłem, ale żeby samonamierzające.
No i co z tego?
Mają przerąbane.
Wcale nie. Trafiam w helikopter, a mu to nic nie robi.
Oni lecą, latają nad autobusami.
No. Yeah! Rozwaliłem traktor. Co? Przebijesz mnie? Przebijesz mnie? Lol. Co ja trafiłem? Ja było pokazane, że w coś trafiłem. Lol, w co trafiam? Ej, lol, w co trafiam? Ej, zobacz na nagranie, że w coś trafiam tutaj, ale nie w co. Lol, ja nawalam w ten zbiornik i mi pokazuje, że ja w coś trafiam. Wiesz? Halo, jesteś?
Tak.
Ja nawalam w taki zbiornik, nie? I mi pokazuje, że ja w coś trafiam. A!
Leć, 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 leć.
Bo ja w stacjonarkę trafiałem.
Leć, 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 leć.
Rozumiem.
Jej, wyleciałem.
Brawo. Bravissimo.
Idę ich bombardnąć.
Blokuję gościowi transit, bo nie mam co robić.
And the storm and to face it up. Going.
O, bombard.
Naszej bazy czy ich?
No skąd mam wiedzieć? Słyszałem. Słyszę pip.
U mnie, u mnie.
Zobaczcie, co ja robię. Obejrzyj całe nagranie.
Obejrzyj całe nagranie, jak mi odwala później. Bo w sumie to nie mam co robić. Ja chyba skończę to nagranie w tym momencie.
W sumie, przyjdź do mnie.
Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Trzymajcie się i cześć.